Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Wbrew oczekiwaniom i pomysłom czy rozmyślaniom dotyczącym tego właśnie tekstu, który usłyszeliśmy, chciałbym, abyśmy w drodze do świtu miłosierdzia Bożego zatrzymali się na chwilę nad odwagą. Nie cierpienie, nie prześladowanie, nie ucisk, ale właśnie odwaga. Kiedy czytam ten tekst Ewangelii, przed oczyma stają mi słowa Jana Pawła II, który pisał o poszukiwaniu źródła. Jeżeli chcesz znaleźć źródło, musisz iść w górę pod prąd. Nie ustawaj. Kiedy czytam ten tekst biblijny, przed oczyma stają mi także dwie sytuacje. Z jednej strony to jest nadstawianie policzka, przyjmowanie cierpienia, jarzma, bólu, prześladowania, a z drugiej strony odważne stawanie w wyznawaniu swojej wiary. Bardzo często jest tak, że nie potrafię jakoś pogodzić tych dwóch, można chyba śmiało powiedzieć, skrajnych sytuacji i postaw. Ale dzisiaj, kiedy pochylam się nad tym słowem, przed oczyma staje mi jeszcze trzecia sytuacja i trzecia postać. To jest ksiądz Jerzy Popiełuszko. To bohater, który nie walczył złem, mimo że tego zła doświadczał, ale zło dobrem zwyciężał. I to jest chyba Połączenie tych obydwu postaw ewangelicznych. To jest przyjmowanie cierpienia razem z Chrystusem, bo tak właśnie czynił Popiełuszko, a walczenie dobrem, bo chrześcijanin nie ma nic innego w swoim zanadrzu na swoją obronę, jak właśnie dobro. To właściwa chrześcijańska postawa. Niezmiernie trudna, bo chyba każdy z nas doświadczył tego, że w obliczu jakiejś nienawiści, pogardy, wrogości bardzo często taką samą właśnie postawą odpowiadamy. Jeżeli ktoś nas skrzywdzi, chcemy go także skrzywdzić. Jeżeli ktoś nam złorzeczy, my także chcemy się obronić. Ale nie tą samą bronią, ale dobrem trzeba zło zwyciężać. I to jest właśnie to, o czym mówi dzisiaj Chrystus. Weźmijcie moje jarzmo, bo ono jest słodkie, ono jest lekkie. Czy w naszym życiu, chrześcijańskim życiu nie będzie nigdy boleści, trudu? Będzie i musi być. Życie chrześcijańskie jest połączone z cierpieniem, jest połączone z doświadczeniem na wzór naszego Mistrza i Pana Jezusa Chrystusa. Ale jeżeli przeżywamy je z Chrystusem, każde jedno cierpienie, ból, prześladowanie, odrzucenie, jeżeli przeżywamy je z Chrystusem, to będzie ono naszym zwycięstwem. Co to znaczy przeżywać je z Chrystusem? To znaczy czynić tak jak Jezus, zło dobrem zwyciężać. Może w naszym Adwencie to jest także zadanie dla nas, abyśmy umieli wobec postaw wrogości, wobec cierpienia przyjąć namaszczoną twarz radości. I chodźmy w kolejny dzień zajęć, pracy, być może cierpienia i prześladowania. Ale niech stanie przed nami wtedy ksiądz Jerzy Popiełuszko, który zło dobrem zwyciężał. I tak właśnie czyńmy.